Cześć, <clears throat> jestem Craft Craftingowy, a dzisiaj chcę wam pokazać drugi, to jest w ogóle drugi odcinek serii Pokazanki Cacanki. I to będzie dzisiejszym celem jest naszym gra, yy, no, gra Ace of Spades, czyli inaczej, mm, nie wiem, co znaczy Ace, ale coś tam i łopata, nie? Nie wiem, czy wy tam znacie, co znaczy Ace. No i tak, ta gra to jest taki według mnie Minecraft połączony z T S-em, bo widzicie, można budować, patrzcie, mamy klocuszki, łopatę, granaty, jakieś tam trzy rodzaje broni. No i tak. I jeszcze... <clears throat> No właśnie, no i teraz wam pokażę instrukcję, tak. Tab to się sprawdza graczy, jaka lista, ile danych punktów, kogo zabiliśmy i w ogóle. M to mapa. Gdzie jest przecinek, to team wybieramy, jakim chcemy dołączyć. Gdzie jest, no, jak to się nazywało? Kropka to broń. A jeszcze pokażę wam te trzy, to się tak lata. Czyli patrzcie, jaka mapa, tam przeciwników. No, no i to teraz shiftem się biega. Ja zaraz pokażę wam, jak to działa, zaraz zobaczymy, może kogoś uda mi się zabić. Jak ktoś tu będzie. Nie ma nikogo. Teraz może idę górą. O, widzę niebieskiego. No, zabiłem go, widzicie? I to niecelnie się shotgunem strzela, to teraz pokażę rodzaj broni. Jeden to jest taka, nie wiem jak to nazwać, headshotówka. Dwójka to jest S M G, to tak szybko strzela. I trójka to jest ta, którą mam, czyli shotgun, czyli ta, która tak dużo zadaje D M G, ale ma słaby cel. Mm. <clears throat> No i tak, no i teamy to są różne, czasami są zielone, czasami są niebieskie, czasami nawet jakieś pomarańczowe i w ogóle. No i tak, no to to byłoby na tyle, jeszcze tam wam pokażę jakiś rzut granatem. Kurde, mogę rzucić. I minus tej gry, można siebie samego zabić granatem.
<clears throat> Tak, to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i cześć.